Hej, halo! No, friend! Friend, siara! To jest też przyjaciel friend, wąski! Nicht schießen, friend!
Buenos dias, señor Sierra.
Buenos Aires! Welcome to Pyrry! Ty mu powiedz lepiej, że tam mamy samochód mamy.
I tym optymistycznym akcentem witam Was w kolejnym Snajpervo. Nawet spójrzcie uwagę, że mój model postaci jest tutaj bardzo podobny do tego, co widzieliście przed chwilą w polu zboża. Hola! Mam nadzieję, że mój się coś odzywa, czy nie? Can you speak English? Hablas Ingles? Nic się nie odzywa, więc chyba sobie dzisiaj nie pogadamy. Musimy się skupić na własnej grze solo. Trochę dziwnie, że ziomek tak sobie wleciał po prostu z bombą na bezczela, na sam BS, ale mi to nie przeszkadza. Mamy pierwszego fraga. O, i drugi jest tam w oknie. Zobaczymy, jak się gra na Snajpervo, na skrzydłowych samymi karabinami snajperskimi na serwerach w Ameryce Południowej. Tej głowy się od niego nie spodziewałem, którą mi sprzedał przed chwilą. Status, jaki mamy serwer? South America po prostu. Okej. Szkoda. Uła, obaj gramy skauty. No to nie jest za dobry pomysł. Będziemy obaj tutaj we dwóch stali w jednym miejscu. Chyba że jak mnie nie przyblokuje, to mógłbym tam pobiec i spróbować się ustawić jeszcze daleko za silosem, ale nie wiem, czy zdążę tam z tym w ogóle. Zdążyłem? No słuchajcie, śmiesznie to wygląda. Nie wiem, jak mam się tu pochować, poustawiać. Tak! Wysnajpowany! Tu, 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 tu. I na razie więcej żadnych granatów nie kupuję. Doszedłem do takiego wniosku ostatnio w serii Snajpervo, że nie ma sensu kupować na początku dużo granatów, bo później mnie w ogóle nie stać, żeby nawet w momencie, gdybyśmy przegrywali window, window, gdybyśmy przegrywali, żebym kupił jakąś inną broń, na przykład AWP czy autosnajpę, nie? Coś takiego. Nie wiem, czy tam jeszcze ktoś będzie. To był tylko ten jeden, który tam przebiegał, czy jeszcze to był drugi? No jest tam cały czas. Nice. Szkoda, że nic nie pogadamy. Zobaczymy w ogóle, skąd on jest, nasz sojusznik. W jego kraju, profil prywatny, zupełnie nic nie ma. Przeciwnicy. Brazylia. Ten drugi. Argentyna, okej. Oho. No chyba przebiegali. Chciał przebiec bombą. A ten pierwszy jest zdecydowanie gorszy niż ten drugi, nie? Dlatego też chyba nie wiem, czy grają razem, czy jakoś kierują nawzajem. Dlatego też miałem takie wrażenie po pierwszej rundzie, że ten po prostu sobie wleciał tak na środek BS-a bezmyślnie, a ten drugi, myślałem, że drugi będzie grał podobnie, dlatego go tak bardziej spuszowałem, nie? A ten drugi jednak grał lepiej, bardziej zachowawczo. Spróbujemy z AWP w tej chwili. A co?
Ale to samo chciał zrobić, zobaczcie. I trafił mnie tym scoutem.
Meio serpente.
Nie wiem, co on mówi. No, ale my nie powinniśmy tak nigdy grać we dwóch stąd. Znaczy, tak mi się wydaje, że... Chodź, jeszcze raz, jeszcze raz. Ja wolę zasejwować tą UWP niż to odbijać w tej chwili. Chyba że...
Double.
No nie ma sensu to ryzykować. Czyli mój chce zawsze grać tutaj z tyłu. No to ja teraz spróbuję gdzieś tam podbiec dalej i się lepiej ustawić, żebyśmy tutaj się we dwóch nie kitrali przez pół rundy. Trzeba sobie kupić defa i teraz parę granatów, bo już teraz mnie stać. Spróbujemy, mamy dobry respa, mamy dobrego respa, spróbujemy tam troszeczkę podbiec. Dobrze, chciał tutaj znowu sprytnie jakoś szybko otworzyć drzwi. Dobra, czas zagrać po merwowsku.
Voltou, tem no topo.
Tak jest! Wiedziałem, że to będzie się wracał.
Vidro.
Z shotgunem tam leciał, widzieliście to? Ej, na skrzydłowym są naprawdę randomowe rangi. Chociaż no pomysł też ciekawy. Żeby... O, drzwi jakieś tu poszły otwarte. Pomysł dosyć ciekawy, żeby nas tam zaskoczyć i zaatakować shotgunem. Jeśli się obydwaj chowamy, ale mimo wszystko... O, drzwi. Ale Snajpervo jest dzisiaj bezbłędny. Bezbłędny. 8000, ostatnia runda, ja mam już AWP. To teraz sobie kupimy autosnajpę na przykład, żeby było wesoło. Wziął moją AWP? Wziął. Ha, no scope'y. Ale widziałem, że zaczął puszować. Szybko podbiegłem i zacząłem strzelać. Ciekawe, gdzie będzie drugi ustawiony? Drugi ziomek gra na czas. Bo albo chce zasejwować na drugą połówkę. Tak też może być. Chociaż na niuku no ciężko mu teraz będzie jakoś wyjść, nas zaatakować. Jak mamy AWP i autosnajpę. Doors.
Passou o vidro, acho.
Tu mnie widział, 190, tu HP, tu. Dobra. Uważam, że całkiem niezły meczyk taki rozpoczynający Snajpervo na innym kontynencie. 10-2, no jakoś tak łatwo w tej chwili idzie, nie? Zobaczymy, jak będzie w kolejnym meczu oczywiście, chociaż po Terro na pewno jest też ciężej na Nuku, nie ulega to wątpliwości. Gdzie?
CT, CT.
Tam. Ja próbuję zaplantować teraz szybciutko. Oni się tu strzelają, ja mam czas.
Recuou, tá, pode plantar.
No i pięknie go tam dobił już. The Don DRS.
Brasil.
Brazil?
Uhum.
Dobra, czyli gramy z Brazylijczykiem. I'm Polonia.
Caralho. Impossível, 50 de ping.
Nie wiem, co mówi. Możecie mi przetłumaczyć, jak ktoś z was zna portugalski. Czemu się otworzyły w tą stronę? Chyba przez granat. Dobra, czyli ten lepszy jest tak gdzieś tu na górze. Ale ładny head wszedł. No, mam wrażenie, że on mógł pójść za mną. Więc tu się mnie raczej nie spodziewa, że to mogło być. Teraz jest szansa na jakieś ciekawe zagranie stąd. Chyba że siedzi przy bombie. Jest tam. Dobrze widzę. Ach, dostał raz 71. Było blisko, było blisko. Prawie dostałem. O, zrobili dziurę w drzwiach. To nie jest taki zły pomysł w sumie. Miałem szansę go trochę trafić, co? Okej, on już nie żyje. On jest? Tu? Tu był? Raz dostał. Nie! Taką bułę z digla? Od razu? Nieźle zagrał. Patrz, jaka jest różnica w ogóle poziomów między nimi, nie? A dobrało tak losowo do jednego teamu. Ajajaj! Trafił mnie, a w końcu mogę zobaczyć, jak mój gra.
Gadaliśmy, że Nuke prosta mapa, a to tak potem właśnie wygląda, jak się przechodzi do Terro. I coś spróbować tutaj rozegrać, bo idzie nam to naprawdę kiepsko w tej chwili. Nie. O, lepszy zginął, dobra, jest szansa.
Tá bomb, bomb.
Chyba dostał. Powinien być troszkę obity. Tak, był obity, uff. Tu, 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 tu. Wezmę mu tego kałaszka, o. Okej, no. Dobra, słuchajcie, no w tym momencie nie ma sensu, żebym przekupował AWP, chyba się ze mną zgodzicie, żeby mieć tylko swojego skina. Więc zagram jego AWP-ką, skoro on kupił, a ja mu specjalnie podniosłem kałacha w poprzedniej rundzie. Co jest? Tu się palę jeszcze? Strasznie dużo HP straciłem od tego Mołotowa. Jeszcze raz. No nie. Jest. Pytanie, gdzie jest? Info. Szybki quickscope, mamy to 9-5. Te mecze na Nuke'u takie bywają. Czasami sobie człowiek zaczyna po CT, na luziku, gra, jest wszystko elegancko, potem przechodzi do Terro i jest taka męczarnia, żeby wygrać jakąkolwiek rundę. Niemniej jednak bardzo dobry mecz, już też się troszeczkę przyzwyczaiłem do grania tutaj. Nie wiem, czy też zauważyliście, ja mam w tej chwili MGE, ale możecie nawet sprawdzić, że miałem tyle samo zwycięstw co poprzednio. I jeden mecz tutaj zdążyłem zagrać, niestety mi się nie nagrał z moich błędów z przyczyn technicznych i miałem remis i wbiłem rangę. Jakby chciałem wam o tym teraz powiedzieć, a zdobyłem teraz kolejną, czyli remis, awans, wygrana i szeryf. Czasami na tych skrzydłowych naprawdę dziwnie to wygląda. Czyli wcześniej spadłem z rangi, zagrałem mecz, spadłem z rangi, zremisowałem, awansowałem, wygrałem, awansowałem, więc naprawdę nie wiem, jak te rangi latają na wszystkie strony. Natomiast wyjazdowo zdecydowanie łatwiej mi nagrywać po prostu krótsze filmy. Krócej się to renderuje, uploaduje, nie mam tutaj tyle czasu i takich warunków. Także dzięki wszystkim za oglądanie. W tym odcinku jeden meczyk, ale do zobaczenia w kolejnym Snajpervo czy w kolejnych innych filmach. Cześć!